Dziś pod blokiem na osiedlu Stałym, w którym doszło do wybuchu gazu, można było zastać ekipy sprzątające. Sporych rozmiarów kontener został wypełniony zniszczonymi oknami, gruzem i wieloma przedmiotami nie nadającymi się już do użytku. Kilka rodzin już wróciło do swoich mieszkań wczoraj po południu. Mieszkańcy ciągle wracają pamięcią do wybuchu. Nadal nie mogą uwierzyć, że doszło do tej tragedii.
Tam byłam w pokoju, bo tak z tego, słyszę, że wybuch, no to biegnę tu, no bo mówię, co się dzieje? A tu już płomień, dym i szyby mi lecą, momentalnie. A ja no ten fragi lagę i wyszłam, a tam dymu do niej pełno, mówię, przecież w ten dym nie będę wchodzić. Sąsiad mnie tam, chodź pani tam na tamtą stronę. Weszłam właśnie tam do nich, no i ten dym za chwilę tak trochę się ulotnił, dopiero uciekliśmy na pole.
Niestety niektóre z mieszkań są całkowicie zniszczone i nadają się do całkowitego remontu. Tak jest w mieszkaniu, które znajduje się bezpośrednio nad tym, w którym doszło do eksplozji. Okna zostały doszczętnie spalone, trzeba było je zabić deskami. Wewnątrz mieszkania widać ogromne skutki pożaru.
Tak na pierwszy raz i to tam tak nie docierało jeszcze do mnie, no stało się i wszystko. Ale dziś wyspałam się pierwszy raz, w zeszłą noc nie spałam. No i mówię, no co teraz robić? Coś mi się zaczęło robić. Mówi, synu, chyba umieram albo co. Ja chyba wykończę się, wiem, za czym to dojdzie do ładu.
No mama nie śpi, no bo całą noc martwi się, kto jej to zrobi.
No, no jak? No kto mi zrobi?
Mieszk...
Syn ma jedną rękę chorą, jedną.
Nieubezpieczone mieszkanie, no i co babcia zrobi?
No i widzi pan, nigdy nie było na to, żeby ubezpieczyć, żeby, no bo to lekarstwa, a ileż tej emerytury się ma, że no i to tak trzy lata już chorował po szpitalach, po tym, no i tak na starość mi się przydarzyło.
Na miejscu pracują cały czas funkcjonariusze prokuratury oraz policji, którzy próbują wyjaśnić przyczynę wybuchu. Na wyniki śledztwa trzeba będzie jednak jeszcze poczekać.